Siemanko, ja tu z poniedziałku witam. 8:36 odbieramy nagrody za Division. Boże, za Squad Battles, co ja gadam? Trollowanie na geografii dało już ryje mózg. Okej. Goldzik 2 szybki wbity. Jest rzadka karta. Nie ma walkoutu, nie ma banerów. Czemu ja wiedziałem, że tak będzie? Waclik i Pepe. Siema. Nikt nic nie warty może ten gościu. 600 monet. Będę bogaty. Paczka za 25 tysięcy. Może w niej. Może w niej. Nie ma walkoutu, są ekrany przynajmniej. O, inform. PogChamp. 10K. Arnold Schwarzenegger? Kim ty, człowieku? Boże, kim ty jesteś? Może jakiś ekran jeszcze oprócz tego? Nie. No, 10 tysięcy na Quicksell pójdzie, niepotrzebny mi jest. Chyba zrobię jeszcze jedną, albo nawet dwie rozbudowy 81 plus Ligi Mistrzów, ale nie jestem pewien. Bo troszkę tych w sumie kart mam. Zobaczę, jak się cena Alderweirelda zachowała. Bo myślę, że dzisiaj troszkę spadła. Że są nagrody. Nie no, 8 tysięcy, 7. Nie no, zarobiłem już najsik. S. 8400 nawet nie ma jednej strony. S. 8800 jest dwie strony? No, trzy. No. To do jutra, do pojutrze, nie wiem.